Wszystkim, tutaj Oliwia. Dzisiaj Wam pokażę unboxing.
Oddaj, chodź.
Kupiłam rzeczy z Genzie Store i ze sklepu Muffinki. Tu jest ta cała paczka. Są dwie paczki w tej jednej paczce. Otwieramy. Teraz, żeby niczego nie pociąć tutaj. Czekajcie.
Nie dasz sobie rady.
Czekajcie, idę do taty, żeby mi pomógł. No to tylko z tej strony. Dobra, czekamy. Mam tu ze sobą herbatkę. Co prawda jest gorąco, ale napiję się herbaty. Idę po paczkę. Dobra, już to damy. Czyli babcia to wsadziła do jednej paczki i to wysłała.
Mhm. Nożyczkę daj.
Dam tacie nożyczki i zaraz przyjdę. Pierniczki w czekoladzie baśniowe. <laughs> Pierniczki nam babcia wysłała w czekoladzie <laughs> baśniowe. Dobra, jest. Otworzyłam. Dobra, mamy tu pierwszą paczkę. Ogólnie to nie wiem, z którego to jest. Może będzie pisać. Nie pisze, więc otwieramy. Okej, jest. To jest ze sklepu Muffinki. Już widzę bluzę, co zamówiłam.
Jest. Jest! Mamy teraz tak. To. Jest nasza słynna bluza. I jest tyle. Najpierw otworzę bluzę. Gdzie są nożyczki? To są. Okej. Tak się nie da otworzyć. Jest. Moja bluza. To jest moja bluza. Ładna. Później pójdę przymierzyć i wam pokażę. Teraz otwórzmy to. To podejrzewam, że to są słuchawki. Tak. To są słuchawki. Zamówiłam te słuchawki. Otwieram. Tak się otwiera. Jest. Moje słuchawki. Są przecudne. Zobacz. I one się tak zginają też, ale fajnie. To trzeba wyciągnąć się. Albo pójdę na łatwiznę i po prostu to odetnę. I są. Patrzcie. Cześć. Dobra. Tu miałam też taki kabelek. To chyba jest ładowarka. Ale teraz to wsadzę tutaj i później zobaczymy. Tu podejrzewam, że to są naklejki i książka. O, tak się otwiera. No pięknie. Okej. Tak! Autograf! Autograf mam i zdjęcie muffinki! Autograf Kitka i zdjęcie muffinki! Ale fajnie! Czyli mam obydwu. Oczywiście naklejki z cuksusiem i książka, herbatka z muffinką. Ale piękne to jest. I na ostatniej stronie są naklejki też. No to teraz czas zobaczyć. No i to jest, już wiem, że to jest paczka z genzie.store. Śmieci tutaj. Tu zostawiam. Akurat mam herbatkę, czyli jeszcze muffinki brakuje. Gdzie ja położyłam nożyczki? Co?
O. Dobra. Otwieram. Ogólnie tu też zamówiłam rzeczy do szkoły. Niektórych rzeczy niestety nie było. Jest. Genzie pisze. Zobaczmy, co tu jest. Ogólnie to pozapominałam, co tu jest. Nie umiem. Zeszyty! To ich planer to jest. To jest ich planer tutaj. Genzie. Zeszyt z Julitą. W kratkę jest, ale to nic. Z kartoni. Z Fausti i z Hanią. Ale super. Wsadzę je na razie do tego pudełka. Tu i zamknę, żeby nie pobrudzić ich, bo to są do szkoły. Jak to włożyć teraz? O, jest. O, tak. Następnie mamy kubek Genzie. Mówi, widzę. Ogólnie zamówiłam taki, że jest Gengar i jest logo Genzie. Ogólnie to się nazywa kubek Gengar. Jaka ładna taśma. Się nie chce jej rozerwać, ale cóż, trzeba ją rozerwać, bo się nie otworzy. Dobra. Jest. Trochę trudno jest, ale jakoś dam radę. O. Teraz powinno być. No teraz to na pewno powinno się otworzyć. Gotowi? 3, 2, 1. Jaki piękny! Zobaczcie. Będę pić z niego prawie codziennie chyba. Cudny jest. Położę go tutaj, bo zamknę. Jak to? Dobra, jest. I mamy też tutaj coś. Nie pamiętam, co tu jest. Dobra. Dobra. Ogólnie to było ciężko, żeby tu przyszło, bo ja nie mieszkam w Polsce, tylko w Grecji. Aha, tu są te rzeczy wszystkie. Ale fajnie. O, jeszcze to. Dobra, nie ma nic więcej, nie ma. Tu jest srebrny naszyjnik Genzie.
Który wam zaraz pokażę i go noszą członkowie Gen Z. Zobaczcie. Jaki ładny. Ogólnie teraz wyszły też dżęziary, ale ja wolałam Gen Z. Mam pin Gen Z. I teraz otwieramy to. Tu są dwa takie te. Tylko jak to się otwiera? To później otworzę. O, a to co? O, tu jest, że dziękuję, ale to później przeczytam. To są naklejki dżęziary, bo jestem dżęziara. O, proszę, jakie ładne. Mam planer Gen Z. Mam też... Ech. Jak to się otwiera? I mam też naklejki Gen Z. O, proszę. To są ich naklejki. Mam wszystkich członków Gen Z. Jest jeszcze Oliwier, który odszedł z Gen Z, ale to nic. Dobra, teraz będę wam to pokazywać jedno za jedno. Wsadzę to tutaj i będę wyciągać to, co chcę wam pokazać. Dobra. Tak. Czekajcie chwilę. Jest. Jest. Dobra. Pierwsze to wam pokażę, to pokazałam wam dobrze te zeszyty. Chyba nie trzeba wam pokazywać jeszcze. Kubek to jeszcze raz wam pokażę. Ten taki. No i teraz herbatka z muffinką. Tak jest, tak. I są ogólnie takie różne pytania. O, powiedzmy takie rzeczy są. No, na jednym z odcinków, jak wbijecie 5000 łapek w górę, to nagram odcinek, że robię coś takiego. Naklejki z cuksusiem i mam zdjęcie z muffinką i autografik z Kitka. Chciałabym bardzo też autograf z muffinką, ale no cóż, mam zdjęcie muffinki, to nic, mam też Kitka. No to te słuchawki. Tutaj też ten. No ten naszyjnik.
O. Teraz Wam przeczytam, co z Genzie nam napisała. Cześć, dziękujemy za Twoje zakupy w Genzie. Mam nadzieję, że sprawiam Ci radość. Wrzuć je na relację i oznacz nas na Instagramie. Hashtag projekt Genzie. Jeśli masz pytania lub zastrzeżenia do swojego zamówienia, napisz do nas na kontakt @genzie Store. Okej, powiem, że dziękuję bardzo za zamówienie. No i lecimy dalej. Mamy tutaj ten planer Genzie, bo idę do czwartej klasy i nie będę pamiętać za bardzo co ten. Więc wzięłam sobie i mam naklejki dżęziary. Mam też te dwa, które próbuję otworzyć. Czekajcie. Dobra, to na innym odcinku. I mam też te naklejki Genzie, które Wam pokazywałam. No i jeszcze ta bluza. O tak. Ładna jest. Bardzo mi się podoba. I z wielką chęcią może jeszcze kiedyś zamówię w tych dwóch sklepach. Dobra, pa pa! Widzimy się w następnym odcinku.